Dzień dobry. Pani prezes Ilona Termińska, prezes Klubu Sportowego Toruń SA, pan Paweł Średniawa, prezes zarządu firmy ONDE.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę wziąć mikrofony, ale trochę zaburzając konwenanse grzecznościowe, nie od damy zaczniemy, ale od gościa, czyli od pana Pawła. Panie prezesie, wiemy, że pańska firma związana jest z toruńskim żużlem już od dawien dawna. Czy to są sentymenty związane właśnie z czasami, nie wiem, dziecięcymi waszych pracowników, zarządu waszej firmy, że właśnie żużel jest jednym z waszych sztandarowych projektów, poprzez który chcecie się reklamować, czy to zupełnie nie jest związane z tym?
To prawda, z toruńskim żużlem jesteśmy związani już od wielu lat, od połowy lat 90. Pod różnymi firmami, bo marka ONDE to marka, która pojawiła się na polskim rynku zupełnie niedawno. Natomiast wcześniej pracowaliśmy pod markami PRDSA, PBDI i to te podmioty wspierały toruński żużel. Dlaczego akurat toruński żużel? Myślę, że dlatego, że lokalny sport jest dla nas bardzo ważny. Sami jako firma wywodzimy się z Torunia i istotne jest to, żeby wspierać środowiska lokalne, być takim lokalnym patriotą i z tego powodu staramy się wspierać sportowców, między innymi sportowców Toruńskiego Klubu Żużlowego.
Firma ONDE to jest niejako twór po rebrandingu, prawda? Czyli Po przemianowaniu się.
Tak.
Proszę powiedzieć, skąd taki pomysł?
A wie pan, co oznacza PBDI?
Przedsiębiorstwo drogowo-inżynieryjne. Rozszyfrujmy ten skrót, tak?
I to właśnie było przyczyną, dla której postanowiliśmy zmienić nazwę.
Przepraszam.
PBDI to Przedsiębiorstwo Budownictwa Drogowo-Inżynieryjnego. Nazwa dość trudna do wymówienia, zwłaszcza dla klientów obcojęzycznych, z którymi współpracujemy coraz częściej. Budownictwa drogowo-inżynieryjnego, czyli pokazująca pewien trend, w którym chcemy pracować, w którym pracujemy. Natomiast przez lata zmieniliśmy profil naszej działalności. W tej chwili spółka osiąga przychody przede wszystkim z budownictwa dla segmentu odnawialnych źródeł energii. I z tego powodu postanowiliśmy zmienić nazwę. ONDE to z języka włoskiego fala. My chcemy być na fali. Chcemy być na tej fali wznoszącej, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestie dotyczące odnawialnych źródeł energii. I z tego powodu postanowiliśmy zmienić nazwę na ONDE.
Super, bardzo dziękuję. Myślę, że już nie będzie żadnych wątpliwości i kłopotów z rozpoznawalnością nowego logotypu. Pani prezes, skoro ONDE znaczy fala, chce firma reprezentowana przez pana prezesa Pawła Średniawę być na fali. Rozumiem, że toruński żużel też chce podłączyć się do tej fali i trochę nomenklatury surfingowej użyje i z tego grzbietu pięknie sobie różne ewolucje ładne dla oka i satysfakcjonujące i żużlowców, i kibiców w Toruniu wykonywać.
No na tą chwilę to robimy. Stara się załoga jak tylko może. Mecze są przepiękne. Mamy zwycięstwa na koncie. Przed nami kolejne mecze, które będą bardzo wymagające, natomiast zawodnicy są zmotywowani. Ja to kilka razy już nieraz powtarzałam, że cieszą się sportem, cieszą się, że są razem i że są tą drużyną. Natomiast no, chcemy być na fali i bardzo się cieszę, że do długofalowej współpracy doszło. Tak jak już pan prezes powiedział, firma ONDE jako następca poprzedników swoich i jako firma również składowa Erbudu bardzo długo z nami współpracują. Ta współpraca układa się, mam nadzieję, że dobrze i taka będzie ocena pana prezesa. My natomiast na tej długofalowej współpracy bardzo zyskujemy. Zyskaliśmy partnera strategicznego. Firma ONDE będzie z nami współpracować jeszcze przez kilka lat i są to, myślę, lata bardzo owocne dla wszystkich.
No właśnie, chciałem poprosić o rozszyfrowanie trochę tego enigmatycznego zwrotu długofalowa współpraca, długoterminowa. Czy możemy uchylić rąbka tajemnicy? Jak ważny jest to sponsor w tej kolekcji, w tym portfolio Klubu Sportowego Toruń i na jak długo szacujecie, że ta umowa będzie opiewała?
Generalnie tak pracujemy z naszymi sponsorami. Wszystkie umowy są odnawialne co roku. No nie mówię tutaj o sponsorze tytularnym, nie mówię o grupie FST. Natomiast z naszymi partnerami, z którymi będziemy pracować długofalowo, to będą perspektywy lat, myślę, że może i nawet dłużej.
Ja chciałbym dodać, że tak jak powiedziałem, współpracujemy z klubem żużlowym od połowy lat 90. Co roku klub sportowy mógł liczyć na wsparcie z naszej strony i myślę, że jeżeli chodzi o przyszłość, to nie zastanawiajmy się nad tym, jak ta współpraca długo będzie trwała, oby ona trwała jak najdłużej i tego życzę i sobie, i Państwu. Państwu życzę przede wszystkim tego, żeby odnosili Państwo sukcesy i żeby Państwo mogli pochwalić się kolejnymi medalami drużynowych Mistrzostw Polski.
Bardzo dziękuję.